Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Crusader Kings trzy. Ja jestem Kilowski, to jest oczywiście Crusader Kings trzy. Nasze zmagania jako Habsburgowie cały czas postępują, a w dodatku, no cóż, tracimy cierpliwość do tego cesarstwa. I niektóre sprawy będziemy musieli sami wziąć w swoje ręce. Przede wszystkim założyłem teraz frakcję, która ma na celu ograniczyć trochę autorytet koronny. No i zobaczymy, ile ludzi do nas dołączy. Jeśli nikt nie dołączy, no to w takim razie będziemy musieli zwyczajnie dołączyć do frakcji, która będzie chciała zmienić cesarza. Taką frakcją jest na przykład frakcja prowadzona przez samego Otberta, który już nieraz cesarzem był. Jednocześnie mamy frakcję, która chce na tron wsadzić księżną Sofię, która również była przed chwilą cesarzową. No i generalnie mamy takie dwie frakcje, które jednocześnie próbują się tutaj przepychać. Problem też jest taki, że nikogo ja nie mógłbym wymusić albo zaprosić do frakcji. I to jest problem taki, że ja tą obecność we frakcji musiałbym wymuszać. Ja nie mogę nikogo zaprosić, co jest dla mnie trochę dziwne. No ale no cóż, w takim razie ta frakcja dosyć słaba jest, nie chce mi się w to bawić, trzeba jednak tak organicznie coś tutaj kombinować. Najchętniej bym dołączył z powrotem do jakiejś wojny, by tutaj pomóc w walkach, ale już powiedzmy, że Wielkopolanie są za słabi, więc tutaj nawet nie ma co kombinować, a nie będę pomagał cesarstwu w odbijaniu terenów, które podbili Czesi, ponieważ jest to w ogóle rzecz głupia. A jednak powstała silna frakcja wolnościowa. Interesujące. Jest ona prowadzona przez Hermana Opieszałego z Austrii. Bardzo chętnie do niej dołączę i pewnie kiedy będzie nas tutaj już trzech, bo dołączy do nas również Otto z Tyrola, to wydaje mi się, że taka frakcja rzeczywiście coś mogłaby wymóc. Więc nasze niezadowolenie będzie stale rosnąć i dołączają coraz to kolejni lordowie. Wydaje mi się, że z taką siłą będziemy w stanie wymóc na cesarzu to, żeby jednak obniżył ten autorytet, ponieważ no niestety nie podoba nam się to. O, i widzę, że jeszcze Prowansja wypowiedziała wojnę cesarstwu. No, to już w ogóle interesujące. I czy ja dobrze widzę, że Prowansja zaatakowała również moje ziemię? O cholipka, to jest akurat nieprzyjemna sprawa, no to w takim razie będę się bronił. Nie dam się bić, będę się bronił, w Sabaudii będę czekał na wojska wroga. Jak pójdę na oblężenie baroństwa Metier, to wtedy prawdopodobnie zostaną zaskoczeni, no bo cóż, będą w górach, a ja będę mógł szybko ich tutaj odciąć. Tylko będę musiał właśnie tą zasadzkę, no wpierw tutaj zastawić na nich. Więc oni już poszli na oblężenie. W takim razie, proszę mi tutaj przełożyć punkt zbiorczy, dziękuję. W takim razie wydaje mi się, że najmądrzejsze będzie usadowienie armii od razu tutaj.
Udało się zebrać całą armię, a na mnie maszeruje od razu tysiąc osiemset żołnierzy. Wydaje mi się, że bez większego problemu uda mi się ich pokonać, no bo wzięliśmy w sumie ich zaskoczenia i będziemy się tutaj bronić w górach, przez co armia wroga zostanie dosłownie zmasakrowana. Więc cieszę się, że mogę w takiej bitwie obronnej również dopomóc swojemu cesarstwu, no bo w pełni tutaj dosłownie rozbiliśmy ich armię, znaczy rozbiliśmy. No na pewno ją pokonaliśmy, chociaż Warscora to w ogóle nie dodało naszemu, no cóż, władcy. Trochę to irytujące, ale w takim razie będę musiał troszeczkę zmienić moje działania. No bo w takim razie bycie w tej frakcji jest trochę bezsensowne, jeśli tak to ma wyglądać. No bo skoro jest tutaj wojna, w której mogę wziąć udział, no to wolę chyba pobronić tego cesarstwa trochę. No bo mimo wszystko tutaj chodzi o moje ziemię, a ja nie zamierzam tutaj stać i patrzeć, jak mnie atakują, muszę się bronić. Najlepiej by było, gdybym mógł się za marchię uznać, ale niestety ponownie nie mogę się w to zabawić. Niestety. W takim razie oferujemy pomoc w wojnie przeciwko Prowansji, no i teraz już coś tu możemy zdziałać. No trochę za wcześnie to zrobiłem, trochę błąd, no ale no cóż, takie życie, idziemy sobie na baroństwo Grenoble, na oblężenie. Albo w sumie po co, będę siedział sobie tutaj. Gra sądzi, że przekram tą bitwę, chociaż nie ma to sensu, bo będę przecież się bronił w górach, budowle obronne, mamy więcej cech, lepiej kontrujemy wszystko, ten rzekomo ma lepszego dowódcę, no ale o ile? O kilka punkcików, przewaga jest po mojej stronie, więc ja wierzę w swoje zwycięstwo. I jako żem rzekł, w bitwie pod Monako kompletnie niszczymy armię wroga, no bo mamy też gigantyczne plusy stojące po naszej stronie. I dowódca wrogi wcale nie był lepszy. Na całe szczęście zmienił się obecnie władca frakcji, co oznacza, że skończyła się ta wojna przeciwko Prowansji. A to poniekąd mnie cieszy, no bo teraz mamy innego właśnie cesarza, który ma inne prawo, więc teraz możemy się wycofać. Po prostu bitwę, którą mieliśmy stoczyć, stoczyliśmy, już nam tyle starczy prestiżu. Teraz możemy skupić się na własnych działaniach, a nasze własne działania to oczywiście zajęcie baronii Aosty i baronii Ivry, a tak dokładnie hrabstwa również Aosty i hrabstwa Cavanes. W takim razie wypowiadamy wojnę o nasze roszczenia i oczywiście zamierzamy od razu wmaszerować naszą armią prosto do stolicy naszego wroga. Przechwytujemy armię wroga jeszcze kiedy szedł sobie przez Turyn, przez co udaje nam się chyba tą armię kompletnie zniszczyć, tak też się stało, no i teraz idziemy sobie na Ivry. Zdobyte Cavanes dało nam pięćdziesiąt dziewięć Warscora, a to oznacza, że jeśli uda nam się rozbić armię z północy, która oblega nam obecnie Berno, to będziemy w stanie tą wojnę bez większego problemu wygrać. Tak też wygląda bitwa pod Bernem, gdzie oczywiście ją zwyciężamy. I teraz będziemy w stanie przerzucić nasze wojsko do obrony Sabaudii, bo nie zamierzamy jej oczywiście oddawać, więc tutaj pozyskaliśmy ziemię, które mieliśmy. Transjurania jest teraz piękna i wielka i pasowałoby teraz te tereny komuś nadać. Tereny rozdane, dostał je tutaj właśnie Amadeusz Habsburg oraz pewien po prostu randomek, czemu by nie.
I po raz kolejny w ogóle proszę króla o to, żeby mógł pomóc w wojnie, ponieważ, no cóż, a nie, nie mogę. Zostałem już wezwany do tej wojny? A, super. Czyli nie mogę pomóc, czyli muszę na własną rękę tutaj brać i pomagać. No niestety takie te życie. A jednak natychmiastowo cesarz stał się inny, mamy teraz już Folmara u władzy. No generalnie bycie cesarzem H R E to jednak ciężka sprawa. Chociaż Folmar może zaraz umrzeć, bo ma już słabą chorobę, suchoty, omeny i tak dalej, zaostrzone objawy. No jest ciężko. Nareszcie wojsko imperialne tu dotarło i bije wrogów. W końcu i nareszcie. Brat Thietmar zaprosił Magnusa na ucztę, aż tu nagle wojska Prowansji oraz sojuszników, oczywiście Prowansji, zaczęły oblegać Sabaudię. No cóż, nie jest to bardzo miłe, dlatego po raz kolejny zbieramy armię i przegnamy stąd wszelakie złe persony, które nam przeszkadzają w uczcie. Samo przegnanie nie jest za bardzo dla nas interesujące, ponieważ chcemy ich rozbić, żeby tutaj nie wracali. Tak też się dzieje, zostają wrogowie rozbici, oczywiście nie zniszczeni kompletnie, ale na pewno przegnani i dalej nam nie zagrożą. A to ci heca, mogę pozyskać prawa do Bawarii. No kurde, czemu miałbym tego nie zrobić? W takim razie w sumie nie ma co czekać, ruszamy od razu na Bawarię. Przechodzimy przez ziemię Augsburga i prosto na pierwszy fort, jakim będzie baroństwo Eschenloch. Od razu w Eschenloch wchodzi w nas armia bawarska, która się wycofywała po porażce, więc no z wielką chęcią również ich pobijemy. Oczywiście zwycięstwo, no i no wróg przegnany. No i w końcu zostajemy docenieni, do rady zaprasza nas Folmar, gdzie zostaniemy jego kanclerzem. Jest to całkiem przyjemne, chociaż wolałbym być szafarzem, no ale kanclerzem być też nie pogardzę. To chyba też mi daje bardzo dużo prestiżu z tego co widzę, a to mi się przyda, bo prestiż oczywiście ja teraz potrzebuję celem wbicia sobie właśnie statusu postaci niezrównanej. Tak, dostaję dzięki temu właśnie trzy prestiżu i opinię współwasala lepszą. No to cóż, warto to mieć. Aha, nagle Folmar stwierdził, że jednak nie jestem dobrym kanclerzem i mnie odwołał. Jak on śmie, jakim prawem w ogóle? Dosłownie od kilkunastu dni jest tutaj sto Warskora, ale A I nie zamierza nic z tym robić, ponieważ po co i na co, przez co cholera wojna dalej się kontynuuje. Co za kurde debile imperialne, to jest po prostu szkoda słów. Po prostu muszę pójść specjalnie, chyba odbić to hrabstwo, żeby ta wojna się skończyła, bo, bo mnie tylko na wkurza, no bo mam po prostu tutaj takie widmo, że jeszcze ktoś przyjdzie i mi zabierze tereny. O, mam nowego wroga. Okej, mój cel wciąż jest ten sam. O, już nie jestem kanclerzem, tylko koniuszem. O kurde, cóż za wyróżnienie. Jak to żona zachodzi w ciążę? Przecież ona ma czterdzieści pięć lat. Sam sobie odbiłem ten fort, więc mam teraz spokój, kończy się ta wojna z Prowansją, w końcu i nareszcie. Teraz mogę się już zająć walkami przeciwko Bawarii. Armia wróciła się już na ziemię bawarskie i z Bawarczykami również walczy, których armię całkowicie niszczy. Bawarczycy mają teraz już tylko raptem sześciuset żołnierzy, a teraz no trzystu, więc no kolorowo to u nich nie jest. I najmądrzejsze będzie w sumie ryczenie na Ratyzbonę, chociaż nie, jednak bym dostawał tutaj zbyt dużo atryszyn. W takim razie Rothenburg, a potem Ratyzbona.
No i urodziła się córeczka, piękna i genialna. Przeprowadziłem przed chwilą tutaj bitwę właśnie na baroństwie Lechrain, tak to jest opisane. I dzięki tej bitwie udało mi się złapać następcę tronu, co pozwala mi od razu tą wojnę wygrać. No to super, legitimacy podbite, a ja jestem teraz wielkim lordem Bawarii również. Mój senior próbuje na mnie zrobić wrażenie i zwiększyć moje zdolności intryganckie, bowiem jest on intrygantem, my jednakowoż nie damy się mu omotać i jeszcze zyskamy dzięki temu prestiż, a ja prestiż potrzebuję. A teraz, jako że dostaliśmy zaproszenie na ucztę, to też tam sobie jedziemy do Ingolstadt. Trochę śmieszy, że afirmację życia przetłumaczyli jako potwierdzone życie. No nic, takie te życie. O, po raz kolejny postanowił mnie zrobić kanclerzem, patrz tego. Nareszcie w Imperium mamy pokój, zarówno tak samo jak mamy innego cesarza, po raz kolejny Odbert sobie rządzi Imperium. Oczywiście jest on całkowicie żałosny, przez co zaraz będzie on obalony. Takie te życie. Ale cieszy mnie to, że jestem uznawany w Radzie zarówno jednego, jak i drugiego, ponieważ i tutaj będę kanclerzem. Jako że możemy to zrobić, to oczywiście jedziemy sobie do naszego cesarza Odberta. Ja Odberta popieram. Ogólnie to jest dobry cesarz, może i nie za silny, ale dzięki niemu ja zawsze mogłem się rozwijać. To znaczy z pewnymi wyjątkami, ale one zawsze były przecież wyjaśniane. Więc lecimy sobie do Odberta, złożyć mu przysięgę podporządkowania, uklęknąć przed nim, czyli zwyczajnie złożyć mu hołd. Dlatego klękamy przed Odbertem, niech żyje cesarz, Etichnodenowie dostają renomę, a ja dostaję prestiż. I dzięki tym działaniom udało mi się zyskać poziom prestiżu na poziomie postaci niezrównanej. Wielce mnie to cieszy, bo teraz możemy utworzyć Konfederację Szwajcarską, dzięki czemu zarówno Kurecja, Transjurania i Sabaudia zostają de jure w Szwajcarii, a my sami pozyskujemy absolutny autorytet koronny i tytuł Szwajcarii. Więc niech ludzie zobaczą, jak wygląda nowy książę. Chociaż rzekłbym, że jestem wręcz już arcyksięciem swego rodzaju. Miasta wokół centralnych Alp od dawna były zagrożone przez inne podmioty wewnątrz cesarstwa. Teraz zjednoczone pod jednym sztandarem zawarły wzajemnie korzystne sojusze i dostąpiły zaszczytu cesarskiej bliskości. W uznaniu zasług mojej dynastii dla szwajcarskich państw miast zostałem wybrany głową tego związku. Wątpię, że mnie wybrano, zwyczajnie to podbiłem. Osobą, która zostanie na czele wszystkich kantonów naszej nowej Konfederacji Szwajcarskiej. Nie będziemy już zagrożeni przez obcych, lecz staniemy się silnym, niezależnym podmiotem w powstałym cesarstwie. Jesteśmy razem. No i super. Wieszamy sobie tutaj oczywiście sztandar rodu von Habsburg. Dumnie sobie on tutaj wisi. I nasza konfederacja została teraz powołana. Na pewno moje szaty i korona wyglądają znacznie lepiej, a w dodatku możemy teraz zorganizować swoją pierwszą audiencję, no to zapraszamy petentów, wysłuchajmy, jakie problemy od oni mają.
Francuzi z Genewy chcą pomoc, bo rzekomo wojna zebrała żniwo na ich wsi. Oni myślą, że my w tym nie pomagaliśmy, czy co? Nie stać nas na to, idźcie precz. Następnie stoi przed nami Obdartus i mówi, że przez wojnę, przez zarazę nie mamy ani plonów, ani nasion, generalnie głód, bida i ubóstwo. My stwierdzamy, okej, noże nawet pomożemy, ale musisz u nas służyć. No i to jest spoko. I przychodzi do nas hrabia jeszcze Bernard i mówi, że on pozwoli nam pokonać malkontentów, jeśli my mu pomożemy. Oczywiście ja mu nie zamierzam pomóc, niech się goni generalnie. Nasz majestat został zwiększony, nasz Cour de Grandeur i jeszcze mógłbym coś tutaj sobie pozwiększać, ale generalnie nie wiem, czy warto. Chociaż tutaj więcej prestiżu zawsze warto, jak i kwatery też zawsze warto sobie rozwinąć. Dwór mamy typowo właśnie do zarządzania, czyli taki jaki chciałem, czyli generalnie jest wszystko super. Rządy Szwajcarią są bardzo przyjemne. Dokupiłem sobie jeszcze więcej oddziałów w ramach naszej armii, troszkę więcej kawalerii, w końcu kupiłem też sobie pikinierów, mamy oczywiście więcej ciężkozbrojnych, trochę mangonel, żeby było ich już czterdzieści. Generalnie rozwijamy się dalej pod względem armii, bo na razie nie widzę tutaj jakiejś wielkiej potrzeby, by budować wszelakie budynki, bo są one skrajnie drogie, na przykład trzysta trzydzieści dwa golda, żeby postawić budynek na drugi poziom, więc na razie się z tym wstrzymam, bo wydatek jest to wielki, a pieniądze i tak sobie powolutku zbieramy. Z jakiegoś niewiadomego mi powodu stałem się elektorem, a dlaczego to ja w sumie, kurde, nie wiem, dlaczego Szwajcaria jest teraz elektorem, yy, albo po prostu czemu ja jestem elektorem. Ja chyba nie kontroluję żadnego terenu, który by mi dawał prawa elektorskie. No chyba, że nie wiem, jeśli mogę, to zagłosuję na siebie oczywiście. Sam mam bardzo silny głos elektorski, z racji tego, że jestem królem, silnym wasalem oraz ogólnie podstawowo jeden, więc to jest sporo. I ogólnie czemu ci elektorzy wolą głosować na innych albo na mnie? Na mnie głosuje już y, król czeski oraz księżna anglijska. Tylko cholera pytanie, dlaczego ja mogę głosować? Tak na szybko robię sobie jeszcze tytuł rycerski, który nam daje bonusy do ciężkiej piechoty oraz troszeczkę do prestiżu oraz do przewagi na terenach niekontrolowanych, ale to sprawa mniej ważna. Ważniejsze jest to, że przy analizie, który tytuł posiadam lub nie posiadam, to dochodzę do wniosku, że za cholerę nie wiem, więc tak naprawdę nie powiem wam, czemu jestem elektorem. Najwidoczniej po prostu jakoś nim się stałem z jakiegoś dziwnego powodu. Niemniej teraz ja jestem następcą dla Świętego Cesarstwa Rzymskiego. I wydaje mi się, że nie będzie w tym nic złego, jeśli od razu zaczniemy się przymierzać do cesarskiego tronu i od razu zaproponujemy Odbertowi nas jako regenta. Oczywiście sam Odbert się bardzo zgodzi, a w dodatku tak często mu pomagaliśmy, czemu miałby mi nie pomóc. Dlatego od teraz jesteśmy regentami. Oczywiście, żeby móc zacząć nadużywać naszej władzy, Odbert gdzieś musiałby wyruszyć, a my musielibyśmy oczywiście tej władzy zacząć nadużywać. Więc tak długo jak Odbert siedzi w swojej stolicy w Nordlingen, no to na razie jeszcze nic nam nie grozi. A bardziej mu nie grozi. Analizowałem sobie ogólnie tego reworka tych pozycji dworskich i bardzo mi się podoba to, co można zrobić z nadwornym błaznem. Otóż wyznaczamy sobie jakiegoś randoma na błazna, tym, że błaznem może być na przykład Borena, chociaż wolałbym może nie, bo ona jest w sumie żoną Heinricha, ale może być nasz rycerz Eriprando. I jak sobie wstawimy tego błazna, to my możemy teraz się nad tym błaznem znęcać. Takiego błazna moglibyśmy wykorzystywać do tego, żeby na przykład zabawiał dworzan, jest to coś dobrego. A w sytuacji, gdybyśmy nie byli osobami wyrozumiałymi, to moglibyśmy tego błazna wykorzystywać, co by zwiększało naszego dreada, nasz postrach. I ogólnie bardzo przyjemną mechaniką jest to, że możemy sobie na przykład jakieś ważne pozycje zawsze zautomatyzować, żeby zawsze jakiś tutaj dworzanin był. Na przykład wyznaczam sobie jakiegoś koniuszego i ja no, uważam, że koniuszy jest akurat na tyle dobry, bo wzmacnia nam rycerzy, że akurat warto go tutaj trzymać. Nadworny kronikarz też zdaje się być całkiem dobrą pozycją, ponieważ ta zwiększa naszą renomę, co też jest całkiem przyjemne. I jeszcze warto pamiętać o tym, że jak macie rycerzy na dworze, to po prostu ich wżeniajcie w przeróżne kobitki na świecie, ponieważ warto to robić ogólnie. Wtedy będziecie mieli więcej dworzan na dworze. Oczywiście często się o tym zapomina, bo wiadomo, rycerz taki gorszy typ człowieka, no ale generalnie warto jednak tych dworzan trochę mieć więcej niż mniej. Z racji, że od dawien dawna głową naszego rodu, von Habsburgów, jest nie wiedzieć czemu Lotar, to uważam, że trzeba coś w końcu z tym zrobić i ogłosić separację od Lotara. W końcu Lotar jest naszym starszym bratem, a my musimy zrobić coś mądrzejszego. W takim razie ogłaszamy w końcu linię boczną naszej dynastii. Nie chciałem tego robić, ale w końcu muszę. W takim razie powstają teraz Etichnonenowie Czur, ale ja to chyba zmienię sobie na... O, teraz już znacznie lepiej. Zatem mamy teraz naszą odnogę dynastii von Habsburg Schweiz, czyli Habsburgowie szwajcarscy. Dzięki temu ruchowi powinniśmy być już znacznie silniejsi na tle innych rodów w ramach dynastii Habsburgów, przez co zaraz powinniśmy w ogóle przejąć prym nad całą dynastią. I tak też się stało, zostaliśmy głową Etichonenów, dzięki czemu będziemy w stanie już wydawać punkty renomy tak jak my chcemy, a nie tak jak chcieli nasi członkowie dynastii. Tak naprawdę to ja chciałem tylko błękitną krew sobie wziąć, chociaż w sumie te trzy też są dobre. Szczególnie to się przyda, żeby inbreda tak jakby troszeczkę zredukować w razie czego. No to jest już skandal, nagle odebrano tytuł Odbertowi i se Folmar z powrotem tutaj siedzi. No to jest po prostu niedorzeczne. Dalej jestem uważany za dobrego, no cóż, następcę, ale dla mnie to już jest skandal. Jeśli kolejny raz coś takiego się stanie, to ja może pomyślę sobie o wojnie domowej. Chociaż fakt faktem, na pewno Folmar jest w lepszej sytuacji niż Odbert, bo Odbert w ogóle nie miał armii. Dosłownie, on nie miał armii, więc każda wojna prowadzona przez Odberta byłaby jakąś tragedią. O, teraz w końcu coś sobie kupił, ale generalnie było źle po jego stronie i to strasznie. On był wyzerowany. A widzę, że no cóż, słabo sobie radzi obecnie Francja, chociaż zmiana cesarza zmieniła również to, że również się Warscore tutaj zresetował za bitwy, A to oznacza, że być może mógłbym zacząć współpracować z Folmarem i być może mógłbym zaproponować mu współpracę na rzecz obrony cesarstwa. Oczywiście cesarz się zgadza, a ja zbieram armię i wyruszam nią na szampanię. Oczywiście będę ją prowadził osobiście. Po raz kolejny mam ten zaszczyt zostać kanclerzem, jakież to miłe. Folmar zbiera tą armię, zbiera, zbiera i zebrać nie może, no ale no nic, trzeba być cierpliwym, bo jeszcze piętnaście dni i będzie już zebrana. Najwidoczniej jednak armia Folmara nie chce nas wspomóc, tylko woli sobie latać na oblężenia. No nie jest to zbyt mądre. A ja zrobię teraz rzecz najmądrzejszą, czyli wpierdzielę się w armię francuską pomimo ich przewagi liczebnej. Co się złego może stać? Oj, chyba może się stać coś złego. Dobra, ryzykujemy. No i cóż, jednak ich armia trochę nas bije. Prawdopodobnie ich ciężko zbrojni jeźdźcy są na tyle potężni, że nam masakrują całą armię, więc no cóż, muszę się wycofać z powrotem do Szwajcarii. Żeby się bawić w wojnę, musiałbym na pewno zainwestować większą ilość pikinierów, żeby oczywiście kontrować ich ciężką kawalerię. O, a to ci interesujące, ogłoszono krucjatę na Egipt. No to bardzo chętnie wziąłbym w tym udział, bardzo chętnie. Po raz kolejny ładujemy się w naszego wroga, bo czemu by nie? Może wymuszę na naszym sojuszniku, żeby tutaj przyszedł, ale w to wątpię, bo jest kurde, no cóż, nie do końca chyba z nami współpracujący. Chociaż mimo wszystko udaje nam się zwyciężyć, jednak takie bonusy udało się przeważyć po naszej stronie, że nawet to wygraliśmy. Interesujące. A ile prestiżu z tej bitwy, ohoho. I mamy w końcu rozwinięte bardziej te cechy. No improwizatora i jeszcze, no w sumie jeszcze nie mamy ich rozwiniętych, ale może już niedługo improwizator nam wskoczy na kolejną właśnie, na kolejny stopień i będziemy mieli tutaj już przynajmniej większą przewagę. Udało nam się jeszcze złapać jakiegoś szefa bandy najemniczej, oczywiście za pieniądze możemy go wypuścić. Uważam, że prześladowanie wojsk francuskich to bardzo ważna rzecz, przez co ładujemy się w nich jeszcze raz i ponownie na wielkich bonusach, no praktycznie rozgramiamy ich armię, więc no cóż, dzięki Szwajcarom udało nam się obronić przeciwko Francuzom. No to teraz pasowałoby zająć kompletnie Ile-de-France, Ile-de-France, ponieważ no cóż, stolicę zawsze warto mieć zajętą, chociaż same baroństwo paryskie już mamy zajęte. Spoko ta wojna, bo mogę sobie łapać przeróżnych księciów i po prostu ich sprzedawać na bazarku, a to się zawsze opłaca. Okup za szlachcica to jest zawsze wartościowa rzecz. Warto zauważyć, że ogólnie będzie bardzo ciężko, bo Egipt jest w rozsypce. Fatimidzi najprawdopodobniej wzięli i upadli. I również upadły no, przeróżne zjednoczone państwa muzułmańskie, więc mamy tutaj całkiem ładne rozdrobnienie, ale też widzimy gigantyczną Abisynię, która próbuje zarówno zjeść Egipt, jak i wchodzić do Afryki, tam głębiej. Interesujące, czy akurat poprzedni król był wielkim zdobywcą? No tak, był wielkim zdobywcą, no to pewnie dlatego. I sam Harba Ir był wielkim zdobywcą i jego ojciec też był wielkim zdobywcą, a jego ojciec też był wielkim zdobywcą, a jego ojciec a jego również był wielkim zdobywcą. No to rozumiem, że zostało tak tutaj to pokazane, że są wielcy zdobywcy z dziada pradziada i muszą wielkie podboje robić. Podobnie chyba również jakieś wielkie rzeczy robił chyba ojciec tego pana, również był wielkim zdobywcą w ramach Emiratu Gaznawidów. No generalnie całkiem potężnie sobie tutaj przędą. Niemniej ja tam ruszam sobie na wojnę. Póki co jest ciężko, ale większość naszego rycerstwa europejskiego zbiera się na razie we Włoszech, więc ja póki co czekam sobie na Cyprze. To znaczy nie na Cyprze, tylko na Krecie. Widzę, że taktyką jest desant na ziemię bizantyjskie, tutaj w Cyrenajce, co jest całkiem niegłupie, więc również z tego skorzystam i tam również się zdesantuję. Widzę również, że pewna część rycerstwa europejskiego zdesantowała się na samą deltę Nilu, ale widząc, że armia wroga już tam maszeruje, to wątpię, że im akurat ten manewr się uda. Widzę, że ogólnie bycie regentem utrzymało się w cesarstwie, więc Folmar obecnie gdzieś sobie wyjeżdża, a my możemy wziąć za to władzę. Tylko pytanie, czy dzięki temu ja będę mógł dalej prowadzić moją armię. Najwidoczniej również mogę prowadzić swoją armię. No dobra, to racji, że jestem regentem, no to trzeba zacząć robić rzeczy godne regenta, czyli przede wszystkim wykorzystywać własny prestiż, by szalę przesuwać na swoją stronę. Bo nie ukrywam, będę chciał troszeczkę tej władzy dla siebie wziąć, bo to, że jestem jednak pierwszy w linii... Już nie jestem pierwszy, cholera jasna. Dobrze, że próbuję zabić tego młodego. A teraz już drugi w ogóle jestem, trzeci już, kurde. Dosłownie ja tu stopuję grę, tu i tak się zmienia na moich oczach. Ale to dlatego, że tutaj jest w ogóle remis. A to dlaczego jest ten remis? Głupie rzeczy. Nie do końca rozumiem sytuacji. Ja mam na siebie, ten ma siłę głosu pięć, ten ma siłę głosu cztery, ona ma siłę głosu jeden, no to ja powinienem mieć chyba dziesięć po prostu tych y, głosów, a ja mam mimo wszystko rzekomo wynik kandydata na poziomie pięciu, co kompletnie dla mnie nie ma sensu, no bo kompletnie nie liczy się tutaj głos y, Otakara, co jest no debilne, no to jest, nie wiem, dziwne akurat. I dzięki oblężeniu jednemu i drugiemu dostajemy teraz cechę krzyżowca, więc cieszę się, że Magnus oprócz zostania królem Szwajcarii wziął aktywny udział na wyprawie krzyżowej. No i w końcu i nareszcie możemy wykupić sobie ulepszenie naszej krwi, zatem błękitna krew odblokowana. Nareszcie udało się w końcu i nareszcie zmarł cesarz niemiecki, a nas wybrano na cesarzy niemieckich. W końcu i nareszcie tyle to trwało. Ciągle się przerzucali tymi swoimi tytułami i nareszcie my możemy ogłosić się cesarzami. W końcu i nareszcie. Ale czy nasze cesarskie rządy będą owocne? Czy nasza krucjata będzie pomyślna? O tym raczej się przekonamy w kolejnym odcinku, bo ten jest wystarczająco długi. Więc dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych. Cześć!